Cześć, tutaj Bartek pięć tysięcy siedemnaście. Już w szóstym odcinku zagrajmy w Mroczne Wieki Dzieje Szkocji. Przepraszam was za bardzo za moją nieobecność na YouTubie, ale przez miesiąc byłem chory. Znaczy przez dwa, trzy tygodnie byłem chory. Miałem zapalenie spojówek, a jeszcze przez pięć, cztery dni byłem na wycieczce, czyli jak widzicie raczej niemożliwe, żeby nagrywać. Ale już nagrywam, co tam. No to w ostatnim odcinku zaatakowaliśmy hrabstwo Glamorgan. To jest nasz pierwszy przyczółek w Walii. No to zaczynamy rozgrywkę. Szybciutko, mapa... A nie, to jest y, ta. Wojna to można y, mapę... Ym, tą... Y, mapę terenu. Neil zmarł. <laughs> Jakie mam szczęście, po prostu. Biegłość gospodarcza, zarządzanie jedenaście. Skąd on mi się tutaj wziął? Jeszcze jest prawie dorosły. Proszę bardzo, dziękuję. Mam za kogo wydać? Agnes. No, poczekasz sobie trochę i tak nie dostaniesz. Majordamus, Grouch zmarł. Zarządzanie dwanaście. Hmm. Z Malcolmem, Martachus. E. Aha, to jest... To jest jeszcze ich dziecko. To zaje fajnie. No to co tam? Z... Bijemy się. Wyspa Man należy do księstwa Szetlandów. A księstwo Szetlandów do Królestwa Norwegii. Czyli nie za bardzo. Nawet nie będę tego atakował. O, w Lotheim mamy mały zamek. Nawet zadziwia, jak wiele się zmieniło. Po tych dniach, to się bardzo długi. Co, koniec już? No dobrze. Odrzuca moją propozycję. Księstwo chyba yy, Athol. Hmm. Mu dam to hrabstwo Glamorgan. Zapłacimy siedemdziesiąt sztuk złota. Co tam? Odrzuca. No dobrze. Połączamy siły. Teraz niemożliwe, żeby podbić to miasto.
Może nie nalegaj. Wezmę taki quo vadis. Właśnie ten yy, status quo. Czyli okej. A jak zapłacę ci, to się zgodzisz? A nie? Odrzucam propozycję. No dobrze. Rozwiązujemy armię. Co tam? I tak z tego... Tak mamy ciągle wojnę z hrabstwem Glamorgan, która nic nas nie kosztuje. To jest zadziwiające. Czyli ekran dworu. Marszałek jest dobry, majordomusik, metropolitka jeszcze lepszy, mistrz szpiegów jeszcze lepszy, twój marszałek uważa, że jego osiągnięcia i zdolności powinny być wynagrodzone. Wynagródź go sowicie, bo to przecież mój syn, znaczy brat, brat, który rości sobie prawo do mojego tytułu. Coś marnie. Maldred. Ech, pięć zarządzania, a mój ma osiem. To ten Malcolm był, mógłby być tym. O, lekka kusza. No teraz sprawdzamy prawo zwyczajowe, główną walkę religijną, jak zwykle. A właśnie, łuki, krótki łuk. Hodowla czy rzemiosło. Energię jakoś mi się chce. Port lokalny. Drabiny. Niech umieją drabiny oblężnicze robić, bo to jest po prostu, żeby umieć tylko taran robić, to jest zadziwiające. Jeszcze i John, jeszcze dobrze. Nareszcie Wyspy Kanaryjskie pozbywają się piratów. I szkolnictwo, szkoła jak to co tam. Prawo powszechne, Polska prowincja tutaj. Niech będzie port lokalny. Bo wtedy dzięki temu się bardzo, bardzo rozwiniemy. Przecież dostęp do morza, a statki wyjeżdżają z naszej prowincji i sobie idą w świat. A przecież każdy wie, że jak ktoś poszedł w świat, to później wraca z nowymi nowościami z tego świata. Jak gościu zobaczył drogę, to przywozi ją do swojego państwa. A ja na razie nie mam dróg. Żadnych. Nie mogę mieć drogi. Czekam na tartak. O, w Buchan mamy relikwie, a Buchan. Ło, to nieźle mamy prowincję. Mamy osiem na dziesięć prowincji. To jest król. Mardred chyba da sobie radę. Bebin, jakaś Bebin O'Brain. Hm. Zadziwiające.
Neil zmarł, dostał mojego Tamusa, bo jest nowy, bo jest, to jest nowa krew w moim hrabstwie, to powinien dostać szansę. Donald hrabia Angus. O, z reputacji, dlatego mi tak nie da. Z reputacji, a tarczowe, zmniejszyć tarczowe, to może będą bardziej kochać. Uuu. Będą się buntować i to dużo. Trzeba szybko zainwestować we wojsko. Joanna zmarł. Czekaj. Eh, wszystkich podanych. A właśnie, kanclerza nie mam. Ten się nie nadaje, ten się nie nadaje, Grouch się za bardzo nie nadaje. Joanna chyba się nadaje. Bo ma zdolności manipulacyjne, ale na kanclerza chciała, to niech ma kanclerza. Hmm. Temu bym dał... O. Chyba Buchan bym mu dał. Buchan. Mojemu yy, bratowi. A książę Mar jest książę Mar, tylko... Hmm. Eh, dajemy dalej. F I F rozwój. Bardzo dobrze. O, mają, czyli dobry, widać wybór dokonałem. Foran Mac Diarmuid chce mojej Joanny kanclerza. Odmów. Ech. Chcecie zdobyć moją kanclerz, to sobie niech kilka tam propozycji będzie, a później jak się postarzeje, to już nikt jej nie będzie chciał. Taka mądrość ludowa. O. O, F I F, y, F I F, romańskie sklepienia. To może robić już y, klasztor, tylko nie ma kamieni y, tego y, manufaktury ceramicznej. Co to jest? Thomas Dunkett. O, o, o! Trzeba zapewnić mojemu bratu, y, bratan, y, bratowi dosyć dobrą Toma. Nawet by było dobrze, akceptuję. Niech ma tą. Nawet fajnie będzie. Była przez trochę kanclerzem. Hmm. Crouch, kanclerz. I zaczynamy.
Znaczy mam nadzieję, że muzyczkę słucha, słyszę, yy, słyszycie. Ale muzyka to nie wszystko. Mardredzik ma dwa lata, mam nadzieję, że umrze. Jestem niewyrodnym synem. Jestem niewyrodnym ojcem, chcę, żeby mój synek pierworodny umarł. Ale taki syn to... To jak czkawka w jak wydresować smoka. Tak samo. Malmiur. O gościuwo. Ale dużo gości. Nawet chyba mój Maldred jest chyba bliżej. Nie. Jakiś Fergus Mag... A, MacDiarmaidy są bliżej. O, księstwo Argyll się odrzuciło moje zwierzchnictwo. A przez to tracę dosyć dużo. Mam nadzieję, że się przyłączy. W sensie nie powinien się przy... Odrzuca propozycję, to ciągle zaproponujemy wasalizację. Mamy zszarganą reputację. Proponuj, proponuj wasalizację, bo ja chcę mieć więcej wasali. Odrzuca, ciągle odrzuca. Musimy podbudować swój prestiż. Biskup Cumberland. Aha, on jest gdzieś tutaj. Okej, to bym mógł mu dać Berwick, bo za bardzo nie potrzebuję tego. A biskupowi się coś należy. Hrabia Berwick. Dajmy mu książę Berwick. Mamy arcybiskupa. Arcybiskup archidiecezji Berwick. Jakie ma szanse na zdobycie papieża? Znaczy na zdobycie yy, krzesła yy, świętego Piotra? Żadnych. Jest tylko biskup Kolonii, biskup Kolonii i Diego jakiś de la, de las Aspres. Cisza. Agnes jest lepsza. Dlaczego ten Maldred jest taki, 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 taki dziwny? Ale może wy, wyniesie się. O. Wyspy Kanaryjskie, hrabia Glamorgan chce mieć pokój. Akceptuję. Co tam? Księstwo Atholl ciągle ma z nim wojnę. Ja skończ to, bo w końcu ja sam to skończę. Bo on ma ciągle dużo żołnierzy, a ty też masz dużo.
Tak sobie, że będziecie się to. Księstwo Lancaster już zdobyło tu przyczółek na Walii. O, księstwo Gwynedd. Hmm. Ile on ma tutaj? U, potężne armie. A ja? Jestem marny. Zginę. Trzeba myśleć pozytywnie. Ale trzeba też myśleć realnie. Lothain. O właśnie, bo ja dawałem te wszystkie te... O, Buchan. Jan Dunkers, czyli mój siostrzeniec. Jejcia. Zapalenie płuc. On nie ma prawa żyć po prostu. Taki dziwny jest. Znowu jakiś innego dali. Hmm, to by było ciekawe, jakby mu dał jeszcze... O właśnie, dam mu. Dam mu... Y, hrabia Mar. Teraz co zrobi z tym? Pamiętam, że Ulaid jeszcze zdobyliśmy, nadleśnictwo tam. A budujmy, budujmy, co tam się będziemy. W Lothain trzeba wybudować tartak. Wynalazki, ciągle ten port lokalny mnie tak boli, że tego nie mam. Może górnictwo trochę podrespimy, albo port. Port lokalny. Jak się zrobi port lokalny, to można podrespiać coś innego. Albo... E tam. Już jest wszystko mi jedno. I tak to jest takie, tak losowe, że tam po prostu naciskacie, że chcecie mieć akurat, w, że tam są akurat nałaż-, yy, nakładane środki na to, żeby to mieć. A dopiero po kilku tam latach dopiero to dostajecie. Nawet możliwe, że w ogóle nie dostaniecie. Albo po bardzo, bardzo długim czasie. To nie jest zbyt dobre. Hrabstwo Glamorgan ciągle się bije z księstwem Atholl. Nie mają w ogóle żadnego sensu ta wojna, ale co tam, nie będę się wtreniał w nią. Tarczowe trochę sobie podnieśmy. Może nie będzie jakiegoś takiego wielkiego huku na mnie. A. Wasale przy... Aha. Ja. Ja. Tylko ten z Atholl jakoś mnie nie lubi. Hmm, prześlę mu dar. Całą moją forsę mu prześlę, po ile się polepszyło. W ogóle. Albo tak troszeczkę tylko.
Trzeba szybko napełnić ten skarb państwa. O, jeszcze jest dobrze. Nie będę wypowiadał wojny, bo to w ogóle w ogóle nie wchodzi w rachubę. Jakie mamy społeczeństwo? Wierność dobrą, o rycerstwo, ale tam co gdzieś ile, troszeczkę tam się zwiększa, zwiększa się. O, wierność, uhuhu. Trzeba powiększyć. No i co, nie oddasz? Nie dasz swojemu drugiemu synowi? Heh. Ja bym mu dał. Tomasowi. Tam ksi- księstwo Mar. Bo to jest jedyne, co by mogło być. No to dajemy dalej. O, hrabstwo Orsza i Oxford. Jeju, Rurykowicze są już w... Rurykowicze są już w Anglii. Zadziwiające. Po pierwsze, ile ja mam? Jeszcze Wyspy Kanaryjskie mam. Te nikomu nie oddam, bo zawsze tutaj atakują później moich wasali. Zawsze. Jak, w, jak gram w tą grę, to zawsze tam atakują. Zawsze. Ci muzułmanie, Saraceni niech są. O! O, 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 czekajcie, czekajcie. Fajnie. Biskup diecezji Mar ma swoją córeczkę. Yy, dosyć dziwna, ale co tam? Czyli mój brat nie jest zbyt dobry. Jego synek pierworodny też nie. Tomas jest bardzo dobry, to mu damy księstw, będzie biskupem księstw, diecezji, arcybiskup archidiecezji Mar. Znakomicie. Dzięki temu straciliśmy jednego swojego brata. A Buchan to tam. Mamy czterech księ, czterech księ, książąt, z czego dwóch arcybiskupów i dwóch chyba księ, książąt. Tak, arcybiskup i arcybiskup. Jeju, arcybiskupy to są akurat moi krewni, obydwaj. Donald Dunkeld i Thomas Dunkeld. To są moi krewni, oni, oni są arcybiskupami. I też jest książę i książę Gilbert i Gilbert z Atholl nie jest moim y, krewnym, ale Elmure jest moim krewnym.
Ci takie rodzinne królestwo. A ten yy, Slarn Five budowle bazylikowe. Już są bazylikę stawiać, a nie, mia a nie mają jeszcze cegieł do roboty. Nie miał nawet cegieł zrobić, to po co tam robić? Nie rozumiem. Twój metropolita od lat wiernie ci służy. A proszę bardzo. Jakie wydarzenie. Albo rzemiosło. Nie, i tak się nic nie stanie. O, stratraj drewniane pługi. Polepszy się. No to dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Zagrajmy w Mroczne Wieki. Cześć!